Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Geodetix. E, ziomeczek, który nagrał pięć i pół tysiąca filmów na YouTube z Assassinów w sumie wszystkich. Shadows aktualnie też ogrywam, więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to was zapraszam. Ale szczerze wam powiem, że pomiędzy poprzednim odcinkiem a tym minęło trochę czasu i grałem w Shadows, Shadows i w Shadows i odrzuciłem Assassina dwójkę. Czy żałuję? No kurde, powiem wam szczerze, że z perspektywy tego czasu i tak dalej, wolałbym dużo bardziej
Salute, capo.
Nostro zio è un mostro.
przejść tą dwójkę.
Sono davvero offesa.
Che cos'è successo?
Mi sta facendo lavorare. Se il babbo fosse qui, non starei certo marcendo dietro uno scrittoio.
I nazwę ten odcinek dwójka jednak jest najlepsza.
E quali sarebbero le condizioni di questa sorta di schiavitù?
Visto che qualcuno ha deciso che staremo qui, lo zio ha suggerito che cercassimo di racimolare i soldi per ristrutturare la villa. Il fatto è che non ce ne sono.
A, zapomniałem, że po włosku jest. Także kurde, mam do, dużo wam do opowiedzenia, a w
Le procuro io un po' di soldi.
Fantastico, più lavoro per me.
międzyczasie jeszcze czytałem książki o Assassin's Creed.
Che vuoi che ti dica? Va bene. Se metti dei soldi per delle migliorie al borgo, ne terrò traccia su questo registro.
I mówiłem o tym w odcinkach paru.
E non avendo niente di meglio da fare, prenderò anche nota degli oggetti che porti.
Bo tutaj widzę, że te klatki po prostu skaczą jakoś dziwnie i pewnie dałoby się po prostu je zablokować.
Se alla fine riuscirai davvero a far andare bene le cose qui, forse i viaggiatori ci faranno visita e spenderanno qualche soldo.
Lepsze są stałe niż za duże.
Dubito che qualcuno lo faccia, ma nel caso terrò il loro denaro in questo scrigno. Dovrai farti vivo tu per portarli in banca, perché quando sarà pieno io semplicemente terrò per me i soldi che non ci entrano. Capito?
Sta bene.
Bo opowiadałem wam właśnie to, że... Mhm. No to jest element w Assassinie dwójce, który najmniej mi się podoba. <coughs> Nie mamy pieniędzy. Dobra, idźmy do ustawień. Może da się rzeczywiście to zablokować, bo na mój gust działa to trochę słabo. Mhm. Synchronizacja pionowa. O właśnie. I jeszcze coś tu chyba można zmienić, nie? No a jakoś, kurde, statystyki. Dobra, jakoś to będzie. Grałem ostatnio w G T A cztery, to tam było to straszne. Mm, mm, mm.
Buongiorno. C'è qualcosa che non va?
To jest pan architekt.
Ser Mario mi ha assunto per riparare questo pasticcio, ma erigo palazzi, non compio miracoli. Senza soldi non posso riparare nessun edificio.
E se qualcuno vi desse i denari?
Allora ne potremmo parlare. Dovete essere Ser Ezio, giusto?
Serecjo.
Zio! Mi piace questo architetto!
Także dzisiaj nagram sobie na pewno tego Assassina parę odcinków, bo kurde warto i chciałbym ukończyć dwójkę Brotherhood Revelation i gwarantuję wam to.
Diventa molto garbato quanto più del denaro. Ne ho bisogno se volete che vi aiuti con questo borgo. Ho stilato una lista di preventivi per le nuove botteghe e le ristrutturazioni. Portate l'oro, scegliete l'edificio e io mi metto in gioco.
Nie jestem szarą osobą, bo na TikToku możecie bardzo mocno kojarzyć mnie z tematyki Assassin's Creedów.
Se vi costruissi una bottega, lì potreste lavorare a prezzi più bassi.
Mm, Geodetix, podłoga na TikToku.
Più denaro investirete nella bottega, maggiore sarà lo sconto. E per le ristrutturazioni, beh, ridarete lustro al borgo e alla villa.
Dużo tego powstało. Tutaj również są shorts o Assassinach. Oraz przeczytałem, przeszedłem wszystkie gry z Assassina oraz przeczytałem wszystkie książki z Assassin's Creed'a.
Ci San Mario, questo premeva molto al vostro predecessore. Inoltre, finanziando botteghe e ristrutturazioni, aumenterete il numero dei visitatori, accrescendo le entrate.
I zrobiłem to właśnie z tymi książkami niedawno i było to przyjemne.
Per cui, perché non dare un'occhiata ai progetti?
Burdel. Aha, a tam się tylko pieniądze pobierało. No burdel trzeba chyba, nie? Mhm. Bo za tysiąc coś kupię? No mogę krawca. Tylko już, no.
Buon viaggio!
Już z pieniędzy się wypłukałem. Także tak to będzie wyglądać. Kurde, mogę sobie... Wiecie co zrobimy? Mm, mm, mm. O! Chodziło mi o to, żeby kamera była trochę wyżej. Kurde, jeszcze raz. Żeby po prostu nie przeszkadzało. Tu w zależności co nagrywasz, jedną, drugą, trzecią, pięćdziesiątą grę, to robi się po prostu problem.
Ezio, ragazzo mio, credo sia tempo di mostrarti una cosa.
Jestem. Jakby ktoś miał problem, to na necie pisali, że tutaj po prostu są cyrki i trzeba to i to wyłączyć. I kurde, jak to teraz zatwierdzić? O! I wyszło mi, żeby zatwierdzić. Nie mam pojęcia, co to są te postefekty. Dobra, mam wrażenie, że kurde jest tak samo. No i ludzie zwalają po prostu, że taki jest ten silnik. No kurde, dwójka powinna po prostu być odświeżona, żeby można było grać. Mm.
Dzisiaj. W płynny i normalny sposób. No kurde, dwójka naprawdę musi mieć.
Questo è il santuario.
Wiem, że jest Ezio Collection, ale to jest chyba tylko na PlayStation.
Costruito da mio nonno per onorare la memoria dell'ordine degli assassini e proteggerne i segreti.
Na P C nie ma, nie?
Guardati attorno. Questi sono gli assassini che hanno difeso la libertà degli uomini quando era in pericolo. E questa è l'armatura di Altair. Si sa poco della sua vita.
O, zbroja Altaira, ale czemu jest czarna?
L'armatura è molto leggera e robusta. Te la darei, ma non so come prenderla. Il mio bisnonno una volta disse che sarebbe rimasta inaccessibile finché tutti i suoi protettori non fossero tornati in vita.
I będziemy musieli do ka-, katakumbów wchodzić.
Ho sentito parlare di alcune cripte sparse per l'Italia, tombe segrete, piene di tesori. I sei furono spostati lì secoli fa. Forse hanno qualcosa a che fare con tutto questo. Quando ero giovane andai anch'io alla ricerca dei sei, ma senza successo. Magari a te andrà meglio.
No na pewno zdobędziemy.
Per ottenere la sincronia perfetta con Ezio devi procurarti l'armatura.
Ra- nie wiem, czy będę chciał tą grę robić. Aha. To są przodkowie. Hmm. Kulangala, mongolskiego asasyna. Używał on łuku i strzały, by zabić konia Czyngis-Chana. Czyngis-Chan ma bardzo dużo wspólnego z, mm, z Assassinem jeden. W książce jest tak, że Masjaf właśnie upadł w momencie, kiedy przybyli Mongołowie. Dariusza, perskiego asasyna. Użył ukrytego ostrza, by zabić Kserksesa. Był to pierwszy odnotowany przed użycia ukrytego ostrza. Kurde, fajne to jest, bo chodzi o to, że to są takie nawiązania, a to jest yy, D L C. D L C do Odyssey. No właśnie, Weju. Yy, posągu chińskiego asasyna. Użył włóczni, by zabić pierwszego cesarza Chin. Weju. To na pewno jak z Chin. Kurde, w książce w, jak jest Assassin's Creed China, to jest tam postać, nie pamiętam jak ona się nazywała już. Ezio ją spotyka. Tylko to już jest po Revelation, także on już stary był. Na postumencie to, to egipskiej kobiety asasyna. Zabiła Kleopatrę przy użyciu węża. Wygląda na to, że czegoś brakuje. O kurde. No ciekawe. Szkoda, że nie było jej. Nie wszędzie wykorzystali ten potencjał, nie? Nigdy tego nie czytałem. Ale z dzisiejszej perspektywy na postumencie stoi posąg Iltani, babilońskiej kobiety asasyna, to ona otruła Aleksandra Wielkiego. <coughs> Leoniusa, rzymskiego asasyna, zadźgał on Kaligulę sztyletem. Wygląda na to, że czegoś brakuje. No i ciekawie. E, e, e.
Tak szczerze wam powiem, że nie wiem ile już prób zrobiłem. Pewnie dużo. I nawet jak zablokowałem sobie klatki na trzydzieści i próbowałem coś potestować, to w rezultacie powoduje mi, że nie mam spadków z sześćdziesięciu na czterdzieści, tylko mam spadki z sześćdziesięciu, z trzydziestu na dwadzieścia. Także ta gra po prostu z zamysłu, ona będzie niestabilna. I co mogę na to poradzić? Nic nie mogę na to poradzić prawdopodobnie. Taki kurde urok. Ale gra się w to po prostu tragicznie. Ostatnio, ja tego tak nie zapamiętałem, ale grałem ostatnio w tego, w, w G T A cztery, no to tam było podobnie. To po prostu istna masakra. Wiecie, człowiek kombinuje, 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 a koniec końców się okazuje, że z tego kombinowania to tylko grę sobie można zepsuć. A, tu się nie da przechodzić. To nie jest, kurde, Odyssey albo Origin. A tu konno da się jeździć, nie? Odpalmy sobie mapę. Do Florencji. Do Florencji? Toskania. No dobra. E, bo tak jak mówię, czytałem książki. <laughs> Kurde, powiem wam szczerze, że teraz już wiele rzeczy na przykład z dwójki stricte zapomniałem, więc będę musiał po prostu, e, będę potrzebował chwili, żeby sobie przypomnieć. Wydaje mi się, że fabularnie teraz spotkamy pierwszy raz Rodriga Borgię i spotkamy Lisa, który będzie naszym ziomeczkiem na długie, długi czas, bo na Assassina dwójkę i na Brotherhood. Kurde, te tekstury tak zapamiętałem dużo lepiej, a one tu nie wyglądają tak dobrze. Gdzieś pod Florencją to właśnie będzie, z tego co pamiętam, przy jakimś koloseum i... Kurde, chociaż z jednej strony może nie powinienem był tego po prostu spoilerować. Tak, i tutaj też władze miasta pozna... No. Chodzi mi o to, że chcę się trochę popisać, kurde, znajomością tej historii. Bo przeczytałem tak. Pierwszą przeczytałem dwójkę, potem przeczytałem Revelation, jeśli mówię o książkach, a szczerze, naprawdę polecam. Dwójkę Revelation, potem przeczytałem jedynkę, potem potem Black Flag, co jest jeszcze? Trójka, trójka bardzo fajna jest, naprawdę trójka jest bardzo fajna, bo jest pisana, właśnie niektóre książki są pisane z innej perspektywy, ludzie.
Kurde, jak tu się interakcję robi? A, Shift.
Etzio, sei ancora vivo!
Ma guarda che posto!
Unity, Syndicate, Origin i Odyssey.
Gli ultimi due anni sono stati generosi con te.
Ma tu non sei più lo stesso, non è vero?
Valhalla istnieje, ale w dziwnej formie. Mirage nie jest wydawany na Polskę, a nawet wersję anglojęzyczną jest ciężko
Speravo che potessi aiutarmi con una certa cosa.
Qualunque cosa per te, amico.
znaleźć.
Ah ah! Ne hai recuperata un'altra! Magnifico! Hmm, questa è complicata. C'è un uso molto abile di lingue antiche. Forse se riuscissi a... Oh. Ah, sembra una specie di manuale con differenti tecniche di assassinio.
Pomimo tych problemów to i tak się cieszę, cholernie się cieszę, że gram w dwójkę, bo to też pozwala mi spojrzeć jeszcze raz na ten tytuł, czy on jest taki dobry i jak na razie wiele rzeczy wskazuje, że fabularnie pod tym kątem tak.
Posso vedere? Aspetta, questo cos'è? Non è proprio un progetto questa volta. Cosa se ne potrà ricavare?
Chociaż na pewno też jakiś sentyment się objawia.
Oh, ma certo! E perché no? Ma che idea ispirata!
Potresti realizzarlo mentre studio quel frammento del manuale.
Prendi, chiederò al mio assistente di sistemarti dei manichini su cui far pratica. Ehi, Vincenzo!
No i dobra. Kurde, normalnie tor treningowy. No wygląda to... Myślałem, że już Etzio jest, wiecie, wyszkolonym asasynem. A to jeszcze nie ten moment. Muszę się przyzwyczaić do tego sterowania tutaj. Jest ono ciutkę inne. No to to znamy. Mhm.
Ce l'ho fatta! Su, vieni, guarda! Prendi, provala!
Drugie? Nie, trujące.
Grazie, Leonardo.
Non c'è di che.
To właśnie z tamtych kart kodeksu, które zabraliśmy.
Devo vedere qualcuno finché sono qui, ma non posso avvicinarlo pubblicamente.
A, on mówi o tej super dupie jego.
Per caso come potrei...
La volpe.
Z nią, kurde, też jest ciekawa sprawa, bo on ją spotyka, tylko nie pamiętam, chyba w dwójce, w książce.
La volpe. Ma hai idea di dove possa trovare una volpe?
Potem.
Magari vicino al mercato dove stanno i ladri. Sta attento, amico.
Czy ja mogę tu we Florencji odnaleźć yy, grobowiec? Patrzcie. Co to jest? Do Toskanii. Monteriggioni. Mogę poogarniać punkty obserwacyjne. Nie no, ale powiem wam szczerze, że kurde, jak grałem wcześniej, jakoś po prostu lepiej to działało. Aż mi trochę wstyd, że takie klatki są. Może to wiecie, w poszczególnym etapie gry dopiero tak jest. Czy wygraliście jakoś ostatnio w dwójeczkę i moglibyście się wypowiedzieć na przykład na taki temat, jak to działa z tą płynnością? Bo jak dla mnie działa źle. O dziwo w takich miejscach, które są bardziej procesorogenne, to akurat dobrze to wypada moim zdaniem. Mhm. O cholera. To chyba nie tak miało być. Chyba nie tak. Za bardzo się poczułem jak w Shadows, gdzie można praktycznie wszystko zrobić. Bardzo zależy, żeby mi te wszystkie asasiny przejść. Właśnie nabrać takiego drugiego... Mm, drugi raz po prostu dać szansę, drugi raz zobaczyć, jak to wygląda. O, Lis. I myślę, że tak nazwiemy następny odcinek, bo to jest ważna postać. Dziękuję wam za oglądanie. Mm, trzymajcie się. I do zobaczenia do następnych.